Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o elektronicznych termometrach samochodowych, rodzaje, opcje, kryteria wyboru. Na końcu artykułu wideo o termometrze samochodowym z Aliexpress. Artykuł o elektronicznych termometrach samochodowych, rodzaje, opcje, kryteria wyboru. Na końcu artykułu film o termometrze samochodowym z Aliexpress. Nie wszystkie samochody mają urządzenia do kontrolowania temperatury w kabinie i temperatury za burta. Tymczasem wskaźniki te są dość ważne zarówno dla komfortu, jak i bezpieczeństwa kierowcy i pasażerów. Jak wybrać odpowiedni termometr do samochodu? Zrozummy. Jak to się wszystko zaczęło? Jeszcze nie tak dawno jedynym dostępnym termometrem samochodowym było mechaniczne urządzenie z okragła. Tablica wyników, na której strzałka pokazywała temperaturę we wnętrzu samochodu. Urządzenie było przymocowane do rzepu na przedniej szybie bez żadnych specjalnych zawiłości i to było wszystko, czego potrzeba. Współcześni kierowcy mają znacznie szerszy wybór opcji. Dużą popularnością cieszą się termometry elektroniczne, które pełnia kilka funkcji jednocześnie. Wbudowany mikroprocesor analizuje informacje z czujników i wyświetla uzyskane wskaźniki na ekranie. Główne opcje nowoczesnego termometru samochodowego. Nowoczesny cyfrowy termometr samochodowy z reguły posiada co najmniej dwa czujniki do pomiaru temperatury we wnętrzu samochodu, czujnik temperatury wewnętrznej w samochodzie to nie tylko hołd dla ciekawości, ale także pomoc w monitorowaniu działania systemu klimatyzacji. Czasami może być trudno określić, jak wydajna jest klimatyzacja zainstalowana w samochodzie bez tego urządzenia. Dzieje się tak w warunkach niskiej wilgotności, gdy zmiana temperatury nie jest tak zauważalna. Termometr natychmiast zasygnalizuje kierowcy, jak skutecznie klimatyzacja samochodowa radzi sobie z zadaniem obniżenia temperatury w kabinie. Temperatura wlotowa jest również bardzo ważna. Na przykład, wiedza o spadających temperaturach w odpowiednim czasie może zapobiec niebezpieczeństwu śliskich dróg. W naszym klimacie zimny trzask w ciągu kilku minut może sprawić, że droga pokryje się lodem. Jeśli kierowca zostanie poinformowany z wyprzedzeniem o spadku temperatury na zewnątrz, może przygotować się na trudniejsze warunki jazdy. Opcje termometrów elektronicznych. Nowoczesne modele termometrów elektronicznych, oprócz swojej głównej funkcji pomiaru temperatury, mogą posiadać szereg wbudowanych urządzeń, zegar z alarmem i minutnikiem, wcale nie taki bezużyteczny dodatek, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Powodem tego jest dogodna lokalizacja wyświetlacza, kierowca nie musi być rozpraszany podczas jazdy przez inne urządzenia zegarowe, które nie są tak dogodnie zlokalizowane, N P. Telefon komórkowy.
Nocne podświetlenie docenia ci, którzy lubią jeździć po zmroku. Woltomierz pomoże określić napięcie akumulatora, ponownie bez żadnych dodatkowych urządzeń. Dzięki tej opcji kierowca będzie mógł w porę zauważyć, że akumulator jest rozładowany i nie należy wyłaczać silnika, jeśli konieczne jest dojechanie do domu, w którym możliwe jest ładowanie. W zimnych porach roku bardzo ważne jest również sprawdzenie obciążenia generatora i określenie wydajności sieci elektrycznej. Wreszcie, czujnik deszczu jest stosunkowo nowa opcja termometrów elektronicznych, która pozwala automatycznie aktywować wycieraczki, jeśli trzeba oczyścić szybę z brudu lub kropel deszczu. Najprawdopodobniej twórcy urządzeń motoryzacyjnych nie poprzestana na powyższej liście funkcji i będą starali się uzupełniać je o coraz to nowe możliwości, postęp nie stoi w miejscu. Producent, podobnie jak większość innych akcesoriów samochodowych, i nie tylko, termometry elektroniczne w ogromnych ilościach dostarczane S A do nas z Chin. I tutaj niezwykle ważne jest, aby nie skusić się na tania podróbkę, która będzie charakteryzowała się niska dokładnością pomiarów. I najprawdopodobniej ulegnie awarii wkrótce po zakupie. Spośród całej masy chińskich producentów, marka V S T może pochwalić się najbardziej pozytywnymi opiniami kierowców. Ich elektroniczne termometry samochodowe charakteryzują się trwałością i niezawodnością. Zakres temperatur wyświetlanych przez wskaźnik wynosi od pięćdziesięciu do plus siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Modele mierzą temperaturę w odstępach dwudziestosekundowych. Wyświetlacz jest ciekłokrystaliczny, przystosowany do montażu na torpedzie samochodu lub umieszczony w cylindrycznej obudowie do montażu. W desce rozdzielczej w miejscu standardowego zegara. Przewód czujnika zewnętrznego ograniczony jest do długości trzech metrów. Jest to wystarczające do jego umiejscowienia w dowolnym punkcie. Producent oferuje modele z funkcja woltomierza. W tym przypadku, aby zmierzyć odczyty, urządzenie będzie musiało być podłączone do zapalniczki samochodowej. W zwykłym trybie pomiaru temperatury do pracy urządzenia wystarczy jedna bateria. Innym producentem, który cieszy się zasłużona popularnością wśród kierowców, jest szwedzka firma R S T, która również produkuje swoje produkty w Chinach. Cena modeli jest średnio nieco wyższa niż w przypadku V S T, ale termometr ma więcej funkcji. Istnieją modele wyposażone w pamięć i kalendarz. Urządzenia mają alternatywne schematy zasilania, z baterii lub z zapalniczki. Atrakcyjna cecha produktu jest wysoka dokładność odczytów. Dla osób ceniących minimalizm marka oferuje model wykonany w formie breloka do kluczy z latarka L E D. Materiał wykonania. Nie mniej ważny przy wyborze modelu jest materiał, z którego wykonany jest korpus urządzenia. Bardziej renomowani producenci z reguły pakują farsz swoich termometrów w trwały plastik. Jeśli obudowa termometru wykonana jest z kruchego plastiku, takie urządzenie dosłownie rozpadnie się na kawałki po kilku miesiącach użytkowania w warunkach ciągłego wstrząsania i ekspozycji na światło słoneczne. Określenie, jak dobrej jakości plastik został użyty do produkcji korpusu termometru elektronicznego, bez analizy jest dość trudne.
Istnieją jednak pewne sposoby, obudowa termometru nie powinna grać w rekach, w przeciwnym razie jest prawdopodobnie zbyt cienka. A przez to krucha. Tablica wyników. Nowoczesne modele termometrów nie tylko wyświetlają temperaturę, ale mogą być również wyposażone w opcję wyświetlania ikony ostrzegawczej, na przykład, gdy temperatura na zewnątrz spadnie do zera. Opcja ta jest przydatna, gdy na zewnątrz jest lód. Wybór koloru należy do kierowcy. Można jednak odradzić gonienie za funkcja zmiany koloru wyświetlacza. Doświadczenie sugeruje, że z reguły nie jest ona używana po wybraniu najbardziej ulubionego i niedrażniącego oczu koloru liczb. Ale funkcja nocnego podświetlenia urządzenia może być przydatna podczas jazdy nocą. Zasilanie. Z reguły nowoczesne elektroniczne termometry samochodowe mogą być zasilane bateriami lub z zapalniczki samochodowej. Najlepiej jest mieć model, który ma oba obwody zasilania. Pozwoli to uniknąć ryzyka pozostania bez działającego urządzenia na drodze, gdy baterie się wyczerpia i nie będzie można ich kupić. Długość okablowania. Wybierając termometr elektroniczny, należy również zwrócić uwagę na długość przewodu zewnętrznego czujnika temperatury. Nie powinien on być krótszy niż dwa i pół metra, w przeciwnym razie mogą wystąpić problemy z montażem urządzenia w samochodzie. Czujnik zewnętrzny należy zamontować jak najbliżej poziomu drogi, zapewni to najdokładniejsze odczyty, ponieważ w tym przypadku wpływ bezpośredniego światła słonecznego będzie osłabiony. Niezawodność montażu. Kolejna kwestia jest niezawodność mocowania urządzenia. Niestety, mało znani chińscy producenci nie zwracają na to należytej uwagi, preferując oferowanie niedrogich urządzeń ze słaba dwustronna taśma klejąca jako zapięciem. Taka taśma klejąca wytrzymuje tylko jednorazowe przyklejenie, a nawet wtedy nie jest zbyt niezawodna, często urządzenie odpada po miesiącu. Sprawdzeni producenci podchodzą do zadania mocowania bardziej odpowiedzialnie. Parametry woltomierza. Dla tych, którzy lubią dodatkowe opcje w termometrze cyfrowym, warto przypomnieć ważna kwestię związana z funkcją woltomierza. W przypadku zakupu termometru połączonego z woltomierzem do samochodu osobowego, funkcja woltomierza powinna działać w zakresie od dziesięciu do szesnastu voltów, a do samochodu ciężarowego w zakresie od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego do tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego volta. Wynika to z faktu, że pokładowy układ elektryczny samochodu może działać przy napięciu odpowiednio dwanaście lub dwudziestego czwartego maja. Najdokładniejsze odczyty zapewniają modele wyposażone w czterocyfrowy wyświetlacz odczytów woltomierza. Nawet tak proste urządzenie jak termometr samochodowy posiada wiele ciekawych funkcji, dlatego warto wybierać go odpowiedzialnie. Nie należy zapominać, że podczas jazdy w trudnych warunkach atmosferycznych znajomość temperatury w kabinie i za burta może znacznie przyczynić się do bezpieczniejszej jazdy. Film o termometrze samochodowym z Aliexpress.